Wtedy miałem 12 lat, z tego co pamiętam, bo to było około 3 lata temu. Zacząłem uczyć się programowania, bo to była jedna z tych rzeczy, która wtedy zaczęła mnie interesować. Tak jak każde dziecko, na początku chciałem być strażakiem, no ale jasne, oczywiście nie wyszłoby. Potem sobie to uświadomiłem. Miałem wiele zainteresowań i w pewnym momencie trafiłem na programowanie. Jedyne co wiedziałem, to to, że nie należy to do rzeczy prostych i że na pewno trzeba się długo uczyć, żeby mieć jakieś osiągnięcia w tym, być dobrym. Momentem kulminacyjnym chyba był pierwszy demo day, na którym byłem po skończeniu kursu HTML-a i CSS-a. To było bardzo ciekawe, zwłaszcza gdy wyświetlono mój projekt. Nie spodziewałem się, że będzie wyróżniony. Tak, obecnie jestem w szkole informatycznej na kierunku technik programista. Mam nadzieję, że się uda, tak. Bardzo mili trenerzy, bardzo dobrze tłumaczą. Jest miła atmosfera na zajęciach. Jest na pewno łatwy dojazd, a przynajmniej dla mnie, ale głównie chodzi o to, że bardzo fajnie tłumaczą i łatwo zrozumieć. Tak, jest to projekt, który kończyłem na podstawach Unity. Pamiętam, że projekt ten wygrał w tamtym półroczu. Dostałem potem na nagrodę, przyszła mi pocztą. Nie spodziewałem się tego, bo akurat z przyczyn prywatnych nie mogłem uczestniczyć w tym demo dayu.